Cześć, witam w kolejnym odcinku Krótko F1. Dzisiaj opowiem Wam o jednym z najbardziej prestiżowych weekendów wyścigowych w kalendarzu, podczas którego na torze ulicznym ścigają się zarówno samochody, motocykle, a także bolidy jednomiejscowe. Zapraszam na odcinek o Grand Prix Macau. Przez wiele lat swojego istnienia Grand Prix Macau uznawano jako nieformalne Mistrzostwa Świata Formuły 3. Zostało to zmienione i sformalizowane tak naprawdę dopiero w roku 2016, kiedy impreza ta dostała status Pucharu Świata FIA Formuły 3. Grand Prix Macau na początkach swojej kariery wygrywali jedni z największych kierowców Formuły 1, czyli Ayrton Senna, a także Michael Schumacher. Co ciekawe, dwukrotnie w tej imprezie, bo w roku 2004 i 2005 na podium stawał Polak Robert Kubica. O prestiżu tej imprezy niech świadczy fakt, że niektórzy kierowcy specjalnie wracają do bolidów Formuły 3, pomimo tego, że w swojej karierze jeżdżą już dużo mocniejszymi maszynami. Jako przykład mogę tutaj podać występ w roku 2023 Marcusa Armstronga jeżdżącego w IndyCar, Zane'a Maloneya i Isaaca Hadjara jeżdżących w Formule 2, ale z drugiej strony pojawiają się też kierowcy, którzy dopiero debiutują w maszynach Formuły 3 właśnie specjalnie podczas tej imprezy, jak Ugo Ugochukwu, Charlie Wurz czy Alex Dunne w roku 2023. Do roku 2024 najważniejszym elementem całego weekendu były wyścigi Formuły 3, które powróciły po 3 latach nieobecności, a w Makau poza Formułą 3 odbywa się również Puchar Świata FIA GT, a także jedna z rund TCR World Tour, który jest stałą częścią harmonogramu Mistrzostw Aut Turystycznych, a także motocyklowe Grand Prix Macau. W zeszłym roku odbywało się 70-lecie tej imprezy i została ona specjalnie wydłużona. Odbyły się również zawody Formuły 4. Seria Formuły 4 zastępowała Formułę 3 w latach 2020-2022. W roku 2023 zwycięzcą w kategorii Formuły 3 został Luke Browning przed Denisem Haugerem i Gabrielem Minim. W Formule 4 podwójne zwycięstwo zanotował Arvid Lindblad, będący gwiazdą tegorocznego sezonu Formuły 3. Na drugim miejscu plasował się Hon Chio Leong, a podium uzupełnił Rashid Al-Dhaheri. Od roku 2005 z jedną przerwą do roku 2019 odbywały się tutaj dwa dziewięciookrążeniowe wyścigi Guia Race of Macau kategorii WTCC, kończące tradycyjnie sezon Mistrzostw Świata. Jeśli chodzi o motocykle, to wyścig motocyklowy rozgrywany podczas tego weekendu jest również jednym z najważniejszych wydarzeń w roku. Wygrywali go m.in. Kevin Schwantz, Carl Fogarty, Ron Haslam, a także Michael Rutter. W całej historii wyścigów w Macau odbywały się również wyścigi ACTS, Supercar Cup, Formuły Renault, Formuły BMW Pacific i Porsche Carrera Cup Azja. Weekend tradycyjnie i zazwyczaj odbywa się w drugim lub trzecim tygodniu listopada i trwa od czwartku do niedzieli. Czwartek i piątek to treningi i kwalifikacje w poszczególnych seriach wyścigowych, a sobota i niedziela to wyścigi. Podczas weekendu wyścigowego jest bardzo dużo imprez pobocznych, takich jak wyścigi dla lokalnych kierowców, Interport Race dla amatorów i CTM Cup dla doświadczonych kierowców wyścigowych. Mimo że podczas Grand Prix Macau nigdy nie ścigała się Formuła 1, to prestiżem dorównuje on Grand Prix Monaco, czy chociażby pętli Nordschleife. Jest to jedno z dwóch oficjalnych krajowych Grand Prix, nie będących nigdy częścią Formuły 1. Drugim takim Grand Prix jest Grand Prix Nowej Zelandii. Samo Makao jest specjalnym rejonem administracyjnym Chińskiej Republiki Ludowej i od roku 1557 było ono pod administracją portugalską, bo teren ten był im wydzierżawiony. W roku 1999 wrócił administracyjnie do Chin. Miasto charakteryzuje się tym, że jest przede wszystkim wielokulturowe, posiada bardzo rozbudowaną historię i liczne zabytki. Dodatkowo uznawane jest jako chiński odpowiednik Las Vegas, gdyż głównym źródłem dochodów jest turystyka i hazard. Pomysłodawcami wyścigu na ulicach Makau byli Fernando Macedo Pinto, Carlos Silva i Paulo Antasa. Jednak cała impreza nie mogłaby się odbyć, gdyby nie wsparcie Paula Dutoita, który był założycielem klubu motorsportowego w Hongkongu. Nitka zaproponowana przez głównych pomysłodawców bardzo mocno charakterystyką przypominała tą w Monako, co dodatkowo bardzo pomogło temu pomysłowi, bo Monako już wtedy w latach 50. było wyścigiem kultowym. Władze półwyspu z wielkim entuzjazmem poparły organizację zawodów i dzięki temu 30 października 1954 roku odbyła się pierwsza edycja Grand Prix Macau. Co ciekawe, pierwszy start do całej rywalizacji był bardzo podobny do początków Le Mans. Kierowcy po prostu podbiegali do samochodów i za zadanie mieli pokonać jak największy dystans w określonym czasie. I to był jedyny raz w historii tych zawodów, kiedy start odbywał się w ten sposób. Jak już wspominałem, pierwszy wyścig na torze odbył się w roku 1954 w formie wyścigu dla amatorów, których stanowili okoliczni entuzjaści wyścigów samochodowych. Wyścig wygrał Portugalczyk Eduardo de Carvalho za kierownicą Triumpha TR2. Początkowo podczas Grand Prix Macau odbywały się tylko i wyłącznie wyścigi samochodów sportowych. W następnych latach dołączyły do tego single-seatery, motocykle i samochody GT i auta turystyczne. Bolidy na ulicach Makau pojawiły się w roku 1961 pod postacią Formuły Libre. Co ciekawe, w wyścigu tym startował dziadek Gilles Bianchiego w roku 1966 i wiąże się to z tym, że to on jako pierwszy pokonał dystans okrążenia w czasie poniżej 3 minut. Z biegiem lat wyścig zyskiwał bardzo mocno na popularności. W międzyczasie zaczęto również poprawiać jego bezpieczeństwo, aby przyciągnąć kierowców z Europy i najlepszych kierowców na świecie. Niestety zmiany te nie pozwoliły uniknąć wypadków śmiertelnych. Pierwszy taki wypadek miał miejsce w roku 1967, kiedy to Arsenio Laurel zginął, uderzając w ścianę po utracie kontroli nad samochodem. Większą popularność na świecie wyścig zaczął zyskiwać tak naprawdę w roku 1966, właśnie przez obecność Maurizio Bianchiego. Stawił się na starcie samochodem przygotowanym przez Renault Sport. Całe to wydarzenie miało promować francuską markę w Hongkongu. Okazało się to być dniem przełomowym dla całego Grand Prix Macau, ponieważ właśnie od tego momentu wyścig zaczął cieszyć się ogromną popularnością wśród zagranicznych kierowców, głównie tych z Europy, którzy przyjeżdżali licznie na Grand Prix w Macau, aby pokazać się i wynegocjować sobie lepsze kontrakty na dalszych etapach swojej kariery. Wyścigi motocyklowe pojawiły się na ulicach Makau w roku 1967, a samochody turystyczne w roku 1972.
Od roku 1977 podczas Grand Prix Macau gościła Formuła Pacific, ale po jej rozwiązaniu w roku 1982, rok później, w roku 1983 zadebiutowała na tym wydarzeniu Formuła 3. W tamtym też czasie były pomysły organizacji wyścigu Formuły 2 w zamian za Formułę 3, jednak nie można było to dokonać na torze odpowiednich modyfikacji wymaganych bezpieczeństwa. Ostatecznie na wiele lat pozostano przy organizacji Formuły 3. To jeszcze bardziej wzniosło poziom prestiżu tej imprezy, przyciągając młodych kierowców z Europy, którzy chcieli wynegocjować lepsze kontrakty na swojej drodze do Formuły 1. Debiutancka runda z roku 1983 wyróżniała się również rewolucyjnym bolidem Formuły 3 Ralt RT3. Aż 19 z 25 kierowców korzystało z tej konstrukcji. Był to bolid, który skonstruował Ron Tauranac. Pracował on kiedyś jako projektant w ekipie Brabhama. Konstrukcja ta była o tyle ciekawa, że została ona wyposażona w dwa komplety skrzydeł i w efekt przypowierzchniowy, co dawało tej konstrukcji niesamowitą przewagę nad innymi stosowanymi ówcześnie w Formule 3. W tamtych latach serie Formuły 3 rozgrywane były na zasadzie serii regionalnych i stworzenie wydarzenia, które pozwoliło się ścigać wszystkim jednocześnie, nadało mu rangę nieoficjalnych mistrzostw świata Formuły 3. Pierwszą edycję tego wyścigu w klasie Formuły 3 wygrał Ayrton Senna. Z edycji, które wymagają na pewno zapamiętania, była edycja 1990, kiedy to Michael Schumacher na ostatnim okrążeniu podczas wyjazdu na prostą startową zrobił brake check Micce Häkkinenowi. Häkkinen wjechał w tył Schumachera, któremu udało się bez tylnego skrzydła dokończyć wyścig i wygrać tą edycję. W roku 2005 podczas Grand Prix Macau pojawiło się również WTCC i było obecne z jedną przerwą w latach 2015-16 przez najbliższe 18 lat. Wyścigi Formuły 3 na torze w Macau odbywały się do roku 2020, kiedy to z wiadomych wszystkim przyczyn zastąpiły je wyścigi Formuły 4. W roku 2023 znów odbył się wyścig Formuły 3, jednak już teraz wiemy, że w roku 2024 zamiast wyścigów Formuły 3 i Formuły 4 odbędzie się wyścig na zasadach Formuły Regionalnej, która według FIA ma zwiększyć dostępność wydarzenia dla młodych kierowców. Przypominam tylko, że na świecie istnieje 5 różnych serii Formuły Regionalnej posiadających certyfikat FIA w Ameryce, w Europie, Japonii, na Bliskim Wschodzie i w Oceanii. Teraz kilka słów na torze Guia Circuit w Macau, na którym rozgrywana jest ta impreza. Jak już wspominałem wcześniej, tor charakterystyką przypomina wyścig w Monako. Składa się z długich, prostych, wąskich zakrętów, band położonych bardzo blisko toru i przez to jest uznawany za jeden z najtrudniejszych torów na świecie. Tor poprowadzony jest ulicami miasta, zlokalizowany jest w południowej części półwyspu Macau. Pętla ma 6,2 km długości. Tor jest bardzo wąski, ciasny i śliski w zakrętach. Jest bardzo mało miejsc do wyprzedzania i są cechy bardzo rzadko spotykane na innych obiektach. Tor charakteryzuje się również bardzo dużą różnicą wysokości, bo na całym okrążeniu jest to ponad 30 metrów. Co ciekawe, składa się z dwóch sekcji. Jedna składa się z samych prostych i tak naprawdę kilku szybkich zakrętów, na których bolidy Formuły 3 rozpędzały się do 260 km na godzinę, a druga część toru jest kręta i wąska. Taka charakterystyka toru wymaga przede wszystkim od kierowców sporych umiejętności w zarządzaniu chociażby temperaturą opon, ale również od mechaników, którzy muszą zastosować odpowiedni kompromis w ustawieniach samochodu pomiędzy odpowiednim poziomem przyczepności w zakrętach, a także wysoką prędkością maksymalną. Najbardziej znany zakręt na torze to Lisboa, którego nazwa została przyjęta od znajdującego się przy nim hotelu. Co ciekawe, układ toru od roku 1954 nie uległ praktycznie żadnym zmianom. Tak naprawdę w roku 1993 zmodyfikowano jedynie paddock bez ingerencji w układ toru. W roku 1958 dokonano lekkiej modyfikacji znanej agrafki, zmniejszono dojazd do niej, a zmiany w padoku spowodowały usunięcie znajdującej się na torze jedynej pułapki żwirowej, co było rzadkością na torach ulicznych. Krytycznym punktem na torze jest dojazd do nawrotu Melco, gdzie jest najwęższe miejsce na całym torze, które ma zaledwie 7 metrów. Często dochodzi tam do kolizji i co ciekawe do zablokowania całego toru, powodującego przerwanie rywalizacji. Na torze zlokalizowane są jedynie dwie trybuny, jedna znajduje się naprzeciwko alei serwisowej, a druga na dojeździe do zakrętu Lisboa. Jest to tak naprawdę pierwszy zakręt, do którego trzeba wykonać dohamowanie, więc jest to bardzo dogodne miejsce do wyprzedzania, ale zdarzają się tam również często kolizje. Przez to bilety na tą trybunę są dużo droższe niż na tą zlokalizowaną przy alei serwisowej. Najwięcej zwycięstw w historii Grand Prix Macau odniósł John McDonald. Był to Brytyjczyk mieszkający w Hongkongu. Wygrał on pięciokrotnie w klasyfikacji samochodów oraz raz na motocyklu. Co ciekawe, jest to jedyny zawodnik, który w bolidach jednomiejscowych ma na koncie więcej niż dwa zwycięstwa. Dorobił się on przydomku Króla Makau. Co ciekawe, Guia Circuit jest to jeden z ulubionych torów Roberta Kubicy. Polak trzykrotnie startował podczas Grand Prix Macau, a w roku 2004 i 2005 stawał na podium tego wyścigu, dwukrotnie zajął drugą lokatę. Z innych polskich wątków to praca nad bolidem, którym Dan Ticktum wygrał Grand Prix Macau w roku 2017, nadzorowali Polacy Mariusz Sikora i Paweł Tomkowiak. Oprócz dwukrotnego miejsca na podium do Roberta Kubicy należy również tytuł ostatniego Polaka, który wystartował do Grand Prix Macau z pole position i miało to miejsce w roku 2004. Wyścigi motocyklowe na tym torze odbywają się na motocyklach podobnych do tych z serii Superbike. Wyścigi te są niesamowicie trudne i precyzyjne. Jest to tor uliczny. W całej jego historii zdarzało się bardzo dużo wypadków śmiertelnych. Co ciekawe, obecnie kierowcy jeżdżący w takich seriach jak MotoGP raczej nie startują w tych zawodach ze względu na bezpieczeństwo oraz to, że mają w swoich kontraktach zawarte klauzule, które im po prostu tego zabraniają. Oprócz wyścigów motocyklowych i startów w bolidach jednomiejscowych w latach 2015-2019 odbywały się tutaj wyścigi samochodów klasy GT w randze Pucharu Świata. Powróciły one do rywalizacji w roku 2023. Na przestrzeni lat dochodziło tutaj do wielu poważnych wypadków. Do tych najważniejszych z ostatnich lat to w 2011 roku Kevin Magnussen zaliczył zderzenie z Williamem Ballerem, i wybił się wysoko w powietrze i wylądował na siatce okalającej tor. Kierowcy wyszli z tej kraksy bez szwanku. Innym ważnym i poważnym wypadkiem, który miał miejsce na tym torze, był wypadek Sophie Flörsch z roku 2018, która po kontakcie z Sho Tsuboim i z Jehanem Daruvalą widowiskowo wyleciała z toru. Po całym zdarzeniu Flörsch, Tsuboja i kilku fotografów odwieziono do szpitala. Ostatecznie nikomu nic poważnego się nie stało, oprócz tego, że Sophia Flörsch przeszła 10-godzinną operację, ale już rok później wróciła do rywalizacji podczas edycji Grand Prix Macau w 2019. Oprócz Formuły 3 na tym torze w przeszłości rywalizowały też serie Formuły Renault 2, Formuły 4, Formuły BMW czy azjatyckiej Formuły 2000. W całej historii toru na motocyklach było 9 śmiertelnych wypadków. Ostatni miał miejsce w roku 2017, kiedy to zginął Daniel Hegarty. Najwięcej zwycięstw w serii GT3 ma Eduardo Mortara, który wygrywał Grand Prix Macau czterokrotnie i 3 razy z rzędu w latach 2011-2013. Na początkach swojej kariery wielu kierowców Formuły 1 brało udział w tym wyścigu. Z najważniejszych to wygrywali go Senna, Schumacher, Coulthard czy Takuma Sato. Jest to jeden z najbardziej oczekiwanych wyścigów, znany przez większość fanów motorsportu i jeden z najbardziej prestiżowych wyścigów na świecie. Wszyscy kierowcy bardzo często marzą o starcie i zwycięstwie w tym wydarzeniu, mimo iż nie jest on częścią żadnej oficjalnej serii wyścigowej w bolidach jednomiejscowych. Premierową jej edycję wygrał w 1983 Ayrton Senna, ale również tacy kierowcy jak Mauricio Gugelmin, Martin Donnelly, David Brabham, Michael i Ralf Schumacher, Ralf Firman, Takuma Sato czy Lucas Di Grassi. Przed czasami pojawienia się na torze Formuły 3 wygrywał też znany kibicom Formuły 1 Riccardo Patrese, a także Geoff Lees, który był pierwszym niejapońskim mistrzem japońskiej Super Formuli. O prestiżu tego wydarzenia niech świadczy fakt, że wygrana w Grand Prix Macau premiowana jest 5 punktami do superlicencji, a także dużym prestiżem, który nieraz przyniósł kontrakt w wyższych seriach wyścigowych, w tym w Formule 1. Wyścig ten odegrał również bardzo dużą rolę w popularyzacji rejonu Azji w motorsporcie, przede wszystkim dzięki wyzwaniu, jakim jest on dla kierowców, a także mechaników. Transmisje z tego wydarzenia są ogólnodostępne na oficjalnej stronie zawodów i prowadzone są w języku angielskim. Często również wyścig transmitowany jest w polskich stacjach telewizyjnych, w roku 2023 w Motowizji.